Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale opowiem wam o tajemniczym obiekcie siódmym, który został namierzony przez łowców organizacji PAŁNO nieopodal Zakopanego. Z góry dziękuję za pozostawienie lajka i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Wśród górali zamieszkujących rejony Tatr od czasów, gdy Polska sięgała swymi granicami od morza do morza, istniała legenda o uśpionym oddziale rycerzy koronnych, który trwał w jednej z jaskiń i czekał na znak, by walczyć w obronie Rzeczypospolitej. Do pierwszego kontaktu ze stworzeniami powiązanymi z tymi ludowymi wierzeniami doszło dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, kiedy to oddział PAŁNO pod przewodnictwem Krzysztofa Janczewskiego natknął się na wąskie, mające jedynie dziewięćdziesiąt centymetrów wejście do jaskini na zboczu wzgórza zwanego Giewontem. Ekspedycja ta od blisko dwóch tygodni przeczesywała górskie okolice znajdujące się między wspomnianą górą, gdzie dokonano odkrycia, Sarnią Skałą. Na zlecenie dyrektora głównego PAŁNO Janusza Potockiego, który otrzymując dofinansowanie z Ministerstwa Obrony Narodowej, rozpoczął szeroko zakrojoną operację o kryptonimie Orzeł Biały, której celem było skatalogowanie jak największej ilości anomalnych stworzeń zamieszkujących terytorium Polski. Grupa badaczy Krzysztofa Janczewskiego po wejściu do jaskini nie spodziewała się tak wąskiego i stromego zejścia w dół wąskim dwumetrowym tunelem, gdyż speleolodzy zakładali, że była to płytka geologiczna struktura wypłukana przez wodę spływającą zboczami góry od tysięcy lat. Po godzinie od wejścia trzysta metrów niżej kryptozoolodzy natknęli się przynajmniej na kilkaset tajemniczych humanoidalnych istot, które stały nieruchomo, przebywając w tajemniczym letargu. Stworzenia te były wzrostem zbliżone do ludzi, gdyż miały około dwóch metrów wzrostu. Posiadały do tego różnego typu zbroje rycerzy koronnych z piętnastego wieku i ogromną ilość wyposażenia bojowego. Istoty te nie były jednak ludźmi, gdyż ich łby przypominały głowy różnego rodzaju orłów. Pierwszą osobą, która zobaczyła obiekt numer siedem, był Janczewski, który mimo swojego olbrzymiego doświadczenia w katalogowaniu obiektów, był naprawdę przytłoczony odkryciem, jakiego dokonała jego grupa. Naukowcy nie mieli jednak dostatecznie dużo czasu, aby rozpocząć opisywanie odkrycia, gdyż stworzenia po kontakcie ze światłem latarek nagle zaczęły się poruszać. Oddział orłopodobnych humanoidów z wielkimi tarczami zaczął przemarsz w stronę badaczy, lecz nie było to agresywne działanie, a jedynie forma odstraszenia intruzów. Co ciekawe, istoty maszerując w zwartym szyku powtarzały w języku łacińskim jedno zdanie. Nundum est tempus, nundum tempus est republican Polonia defendere. To jeszcze nie czas, to jeszcze nie czas, byśmy ruszyli w obronie Rzeczypospolitej. Agencja PAŁNO w tamtym momencie zdecydowała się nie zakłócać spokoju tych stworzeń, wejście do jaskini zostało zabezpieczone i objęte stałą ochroną, a akta zostały utajnione. Obiekt siódmy według skali potencjalnego zagrożenia otrzymał notę dwa na dziesięć, gdyż nie zagrażał bezpieczeństwu polskich obywateli. Tak przynajmniej wtedy wszystkim się wydawało do pewnego incydentu, który miał miejsce dwadzieścia cztery lata później i który skutkował poważnym kryzysem. To jednak temat na osobny materiał. Dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu. Jeśli chcesz, abym nadal rozwijał to polskie uniwersum związane z Agencją Łowców Niezidentyfikowanych Organizmów, napisz mi o tym w komentarzu. Tymczasem trzymaj się, cześć!